Chcielibyśmy wspólnie zabrać Was na małą wycieczkę po wszystkich najciekawszych miejscach naszego wydziału.
Pokażemy Wam koła naukowe, pokażemy Wam nasze studio telewizyjne, studio radiowe, studio fotograficzne. No i myślę, że odpowiemy na bardzo dużo ciekawych pytań.
Jesteśmy na WNS-ie i teraz będziemy rozmawiać ze studentami dziennikarstwa, dowiedzieć się, jak im się tutaj studiuje. Cześć! Jak studiuje ci się na kierunku dziennikarstwo i dlaczego dobrze?
No dziennikarstwo generalnie bardzo super kierunek. Wszystkim moim znajomym polecam, żeby tu przychodzili, studiowali, bo naprawdę jest świetna atmosfera i zgrana ekipa zawsze się tworzy na takim roku. Ja sam muszę przyznać, że bardzo mi się tu podoba i naprawdę jestem zadowolony z efektów nauki.
Jest z nami kolejna studentka, Lidia. Lidio, dlaczego jesteś zadowolona ze studiowania na dziennikarstwie?
Ponieważ uważam, że to jest najbardziej i najlepiej poinformowany kierunek na tej uczelni.
Dziękuję. Lecimy dalej. Z nami kolejny student. Jak ci się studiuje na dziennikarstwie i dlaczego dobrze?
Powiem tak, no tego nie da opisać się słowami. Naprawdę to, co dzieje się na tej uczelni, jest czymś niesamowitym. Kocham tutaj studiować, kocham tych ludzi, wykładowców. Naprawdę tyle się tutaj nauczyłem przez ten rok, że to jest dla mnie coś pięknego.
Dziękujemy za tą piękną wypowiedź. Dalej z WNS-u. O, kolejny student. Witam. Dlaczego jesteś zadowolony ze studiowania na dziennikarstwie?
No a jak być niezadowolonym? No, jak wiadomo, WNS wielkim poetą był, więc super jest.
Bardzo dziękujemy za tą wypowiedź, to mi się podoba. Aleks, dlaczego dobrze ci się studiuje na tym kierunku?
I bo są fajni ludzie i w sumie to wszystko. Ale przynajmniej jest dobrze.
Grunt, że jest dobrze, zawsze musi być dobrze. Pozdrawiam.
Jesteśmy na pierwszym piętrze, co oznacza, że udajemy się do Radia Mors.
Po waszej prawej stronie widać teraz zdjęcia, które przedstawiają krótką historię naszego radia.
No ale dobra, żeby się dostać do tego studia, trzeba kliknąć ten magiczny przycisk.
I poczekać, aż ktoś łaskawy przyjdzie nam otworzyć.
Trzymamy kciuki teraz.
Znalazło się dwóch łaskawców.
Siemanko.
Cześć chłopaki.
Siemano. A, widzę, że przygotowani jesteście.
No bo tak chodzimy zawsze z mikrofonami, żeby materiał nagrać w razie czego.
Proszę patrzeć, tak wygląda praca prawdziwego radiowca.
Zawsze przygotowany, zawsze tutaj.
Tak, ja jestem Mateusz, to jest Kuba, a to jest nasz młody, dynamiczny team, który właśnie pracuje nad swoimi materiałami, bo jak widać tu mamy tablicę pełną audycji. Wy też możecie je tworzyć jako nasi możliwi nowi współpracownicy. Przekrój jest ogromny.
Przekrój jest ogromny. Zaczynamy od programów śniadaniowych, które tworzymy w zasadzie całą redakcją, przez audycje sportowe, aż po kulturalne i rozmowy polityczne. Także naprawdę dowolność jest pełna.
No ale przyszliśmy tutaj chyba zobaczyć jedną najważniejszą rzecz. Idziemy do studia?
Pewnie.
Tak jest, proszę bardzo.
Zapraszamy.
Okej. Olek, nasz operator, pierwszy pójdzie, my pójdziemy za nim.
Znajdujemy się w tym momencie w miejscu, gdzie dzieje się magia. Trójka naszych realizatorów, Karolina, Artur i Karol, czyli jednocześnie nasz redaktor naczelny, pilnują tutaj w trakcie, kiedy za szybą rozmawiamy o sprawach bardzo, bardzo różnych, żeby wszystko po prostu działało, żeby odpowiednie dźwięki puszczane były w odpowiednim momencie, a muzyka również
Grała.
grała.
Grała. Możemy teraz przejść do studia. Właśnie, bo Kuba mówił o tym, jakich mamy fajnych realizatorów. I to jest świetne, że w radiu mamy nad sobą cały czas ludzi doświadczonych. Ludzi, którzy zawsze nam pomogą, wesprą dobrym słowem, poradzą, ale też dadzą możliwości, ponieważ mamy tutaj członków poważnych redakcji dziennikarskich, na przykład Radio SK chociażby.
Powiem wam, że z przyzwyczajenia chyba sobie usiądę do mikrofonu, do stołu.
Tak, nie będziemy udawać, że dla chłopaków siadanie przy tym stole to jest coś nowego, bo chłopacy sami
Tak, to jest...
Chleb powszedni.
prowadzą kilka audycji. Jędrzej,
Autorefleksję, współtworzę Moraps oraz Odyseję filmową.
Tak, tutaj wszyscy w większej.
a Stasiu tworzy tutaj absolutnie wszystko. To jest legenda tego radia.
To prawda, jakby jak tutaj wyjdziecie, prawie zawsze go znajdziecie w tym radiu. Także szybko go poznacie, jeżeli oczywiście tutaj zawitacie w naszych programach.
To może powiedzcie jeszcze, chłopaki, co praca w naszym wspaniałym radiu może dać studentom przyszłym?
To znaczy, ja bym zaczął od tego, że w ogóle praca w radiu, w naszej redakcji to jest świetna zabawa i poza tym, że przygotowujemy się po prostu do zawodu, który być może część z nas będzie wykonywała za te parę lat, to jednocześnie po prostu bardzo dobrze się bawimy i świetnie poznajemy świat tak naprawdę, poznajemy kulisy prawdziwej dziennikarskiej radiowej pracy.
Tak, poznajemy też wiele osób wspaniałych, bo jak tutaj na ścianie można zauważyć w studiu, odbyliśmy wiele <laughs> wspaniałych wywiadów. Tutaj się zakręciła nasza Karolina w kamerze. Poznajemy wspaniałe osoby, poznajemy przyszłych współpracowników, poznajemy kolegów, więc to jest ogromna szansa, nie tylko czysto zawodowo, ale też w jakiś sposób społecznie się rozwinąć.
No słuchajcie, w Radiu Mors cały czas coś się dzieje, także niestety, ale my za chwilę lecimy nagrywać naszą audycję.
Tak wygląda praca dziennikarza w sumie.
No dobra, żeby nie było, to my też idziemy dalej jeszcze. <laughs> I jeszcze do telewizji idziemy.
O!
Może kiedyś tam traficie.
Pozdrówcie ich, bo my nie wchodzimy, w ogóle stąd nie wychodzimy. Nie ma czasu.
Pomóżcie nam.
Dziennikarze radiowi.
Help.
Pomocy.
Tak jak nas wyprosili na sam koniec chłopaki z radia, teraz przechodzimy do telewizji. Za chwilę o kole naukowym Neptun opowie wam więcej Mikołaj. A my wchodzimy gdzie?
My teraz wchodzimy do naszego pięknie wyposażonego studia realizatorskiego. W tej chwili na dole odbywają się zajęcia i są realizowane materiały, wygląda na to newsowe.
Okej, możemy zobaczyć na dole, z realizatorki sobie zajrzymy.
Uwaga, uwaga, proszę bardzo, a na miejscu zdarzenia jest Anna Merkel.
Jesteśmy teraz na dole, wchodzimy do studia i czeka tam na nas gość.
Porozmawiamy z członkiem koła Neptun TV.
Cześć Mikołaj. No i mamy do Ciebie pytanie, żebyś nam trochę opowiedział wszystkim trochę o Neptun TV. Jak działacie, co robicie?
Jesteśmy generalnie kołem naukowym, które zajmuje się szeroko pojętym działaniem w telewizji. Mamy swoje studio tutaj telewizyjne, w którym oczywiście działamy. Generalnie zajmujemy się promocją naszego uniwersytetu i bardzo muszę powiedzieć, że ta praca bardzo mi się podoba i bycie członkiem Neptuna jest naprawdę rozwijające, jeżeli chodzi o wszelkie rzeczy związane z tworzeniem filmów i także z montowaniem filmów i ze wszystkim, co jest z filmem związane.
Okej, to zobaczmy jeszcze, bo tutaj oczywiście jest studio prezenterskie, gdzie możemy czytać wiadomości i inne takie, ale bardzo ważny punkt w ogóle tego całego studia to jest green screen, dzięki któremu <laughs> możemy pojawić się...
Wszelkiego rodzaju tworzyć niestworzone scenerie.
Tak. Mam do Ciebie bardzo ważne pytanie. Jestem ciekaw, jak na nie odpowiesz. Powiedz mi, po co czytasz książki?
No jak to po co? Żeby dowiedzieć się czegoś mądrego.
No i dlatego teraz odsyłamy Was do Miłosza, który rozmawia z naszymi wykładowcami.
Znajdujemy się teraz w studiu telewizyjnym Uniwersytetu Gdańskiego. Z nami jest pan redaktor Sławomir Siezieniewski, który opowie nam, jakie są walory techniczne naszego kierunku i jakich umiejętności nabywają studenci. Panie redaktorze?
Chcielibyśmy tutaj na uniwersytecie, aby każdy student, który skończy nasz kierunek, był doskonale przygotowany do pracy. Tak naprawdę o to chodzi, żeby nie uczyć się nikomu niepotrzebnej teorii, tylko żeby uczyć praktyki, żeby młodzi ludzie, którzy wejdą do redakcji w Trójmieście bądź w Polsce, po prostu czuli się tam jak ryba w wodzie, by nie szukali, by nie zastanawiali się, tylko właściwie z marszu byli przygotowani do tematów. Takich właśnie ludzi dzisiaj chcemy. Przygotowanych, kompetentnych, gotowych do pracy, a nie teoretyków, którzy mają głowę pełną rozmaitych teorii, a w praktyce podpierają ścianę i nie potrafią zrobić porządnego materiału. Dlatego też Uniwersytet Gdański zrobił wszystko, by taka możliwość istniała. Jesteśmy tutaj w studiu naszego wydziału, które w zasadzie przypomina proste studio telewizyjne. Wielokrotnie odwiedzałem różnego rodzaju telewizje i w tych mniejszych warunki techniczne w zasadzie nie różnią się od tego, co mamy. Oczywiście nie możemy się tutaj konkurować, nie możemy tutaj rywalizować z TVN-em, TVP Info czy Polsatem, ale już mniejsze stacje takie jak Biznes 24 czy Superstacja mają studia porównywalne do tego, co oferujemy także naszym studentom.
Czyli połączenie technologii z nauką, jakby to oferuje Uniwersytet Gdański, no i chyba więcej niczego już nie potrzeba, żeby zdobyć te umiejętności.
No taką mamy nadzieję. Zagwarantowaliśmy tutaj naszym studentom bardzo dobre warunki techniczne. Zaoferowaliśmy też ludzi praktyków, którzy tak naprawdę na co dzień działają w mediach, tak jak na przykład ja i kilku innych moich kolegów, i mamy nadzieję, że właśnie dzięki temu studenci, jak pójdą do pracy, to wszyscy będą się zachwycać, że takich właśnie absolwentów ma Uniwersytet Gdański.
Tak będzie z całą pewnością. Dziękuję, panie redaktorze.
Dziękuję bardzo.
Zawód dziennikarza to bardzo ciężka i ciągła praca, ale czasem warto znaleźć chwilę na odpoczynek.
Dlatego teraz oddajemy głos do Tomka, który porozmawiał ze studentami dziennikarstwa na naszym wydziale.
Jest z nami studentka pierwszego roku Zuzia. Mam do ciebie pytanie, jak to jest z początkami na studiach? Czy bywają one trudne i czy starsze roczniki w jakiś sposób pomagają się zaadaptować?
Właśnie, pomagają?
Początki bywają trudne, ale starsze roczniki zdecydowanie ułatwiły nam te początki. I było bardzo sympatycznie przez to, bo zostaliśmy bardzo miło przyjęci i wprowadzeni. Także z takim wspaniałym drugim rokiem nie mogło być źle.
Dziękujemy, że to doceniacie. Na dziennikarstwie musimy wyrobić 720 godzin praktyk. Jest z nami studentka Magda. Ile już wyrobiłaś?
Myślę, że 120 już mam na liczniku.
Cały czas do przodu. Jest z nami Julita, studentka dwóch kierunków, między innymi dziennikarstwa. Jak jest łączyć dziennikarstwo z innym kierunkiem?
Z pozoru może się to wydawać trochę trudne, bo na dziennikarstwie ilość godzin jest naprawdę bardzo duża. Natomiast dzięki przychylności wykładowców jest to jak najbardziej możliwe. Nie jest to jakoś szczególnie obciążające, bo wszyscy są bardzo, bardzo przyjaźnie nastawieni do studentów.
Dziękuję bardzo. Jest z nami kolejny zadowolony student Kacper i mam do niego pytanie. Kacprze, ile wyniosłeś z tych studiów? Chociaż mały spoiler, na pewno bardzo wiele.
No do tej pory na pewno lista jeszcze nie jest zamknięta, bo cały czas prowadzę te studia. Jestem w trakcie, ale do tej pory wniosłem na pewno kilka mikrofonów z radia. Bardzo są dobre, bardzo mi się przydają. A poza tym jeszcze całkiem ciekawe krzesła oraz pufy są na korytarzu. A propos.
Teraz przeniesiemy się i zobaczymy znowu, z kim porozmawiał Miłosz.
Tym razem znajduje się z nami pani magister Marta Kokoszczyńska, która bardzo mocno angażuje się w życie kół naukowych na uczelni. Chcemy zapytać panią Martę Kokoszczyńską, jak funkcjonują koła naukowe na naszym wydziale.
Mamy fantastyczne koła i wszystkie ze sobą współpracują, bo jest i MORS, i Telewizja Neptun, koło radiowców, Inspiar, CDN i jeszcze chyba specjalność fotograficzna ma swoje koło, więc wszystkie ze sobą współpracują po to, żeby nasze media uczelniane i nasza komunikacja wyglądały jak najlepiej.
Mhm. Wiem, że szczególnie jest pani zaangażowana w działalność Inspiaru. Na czym polega działanie właśnie tego koła?
Tak, Inspiar, opiekunem naukowym jest profesor Łosiewicz, ale z kołem spotykam się ja jako koordynator i zajmujemy się działaniami z zakresu marketingu, public relations, mediów społecznościowych, czyli komunikacji.
Tego, czego studenci w praktyce i w teorii mogą uczyć się na dziennikarstwie.
Tomek spotkał kolejnych studentów dziennikarstwa, więc sprawdźmy, co mają do powiedzenia.
Jest z nami wicenaczelna Gazety Studenckiej CDN i Kasiu, jak to jest pełnić tak ważną funkcję?
Nie jest tak bardzo strasznie. Bardzo dobrze mi się współpracuje i z panią profesor Lusińską, która jest opiekunką naszego koła, i z redaktorem naczelnym, czyli Kacprem Anaczkowskim. Poza tym mamy świetny kontakt z innymi kołami na uczelni, na przykład z Radiem Mors czy Neptunem, więc całkiem nieźle.
A jak byś powiedziała, co Gazeta Studencka może zaoferować studentom?
Z racji tego, że otrzymaliśmy właściwie dofinansowanie niedawno, to organizujemy legitymacje prasowe w końcu, więc będziemy mogli nawiązywać współpracę na przykład z klubem B90, z Teatrem Szekspirowskim i ze Starym Maneżem, więc myślę, że będzie coś fajnego z tego wyjdzie.
Czyli ciekawe wydarzenia muzyczne, które mogą zachęcić wielu młodych ludzi.
Tak, to nie będzie tylko pisanie ze swojego pokoju na komputerze do gazety online, więc będziemy mogli też uczestniczyć w różnych wydarzeniach.
Dobrze, dziękuję bardzo za twoją wypowiedź. Jest z nami Paulina, członkini zespołu redakcyjnego CDN. I Paulino, jakbyś mogła nam powiedzieć, co dało ci członkostwo w tej studenckiej gazecie?
O kurczę, wiesz co, myślę, że przede wszystkim odwagę. Odwagę do wypowiadania własnych myśli, do przelewania tego na papier i pokazywania tego wreszcie szerszej publiczności, a nie chowania tekstów do szuflady. Do tego no, z każdym po prostu możliwym tekstem mój warsztat pisarski czuję, że jest coraz lepszy, bo dostajemy bardzo dużo uwag od szefów działów, którym dajemy do sprawdzania nasze teksty i oni dają jakieś tam wskazówki, poprawiają błędy, co jest super. No i myślę, że CDN to przede wszystkim nie tylko jakby pisanie tekstów, ale to przede wszystkim społeczność ludzi, którzy mają przeróżne pasje, przeróżną energię i nawzajem mega, mega się motywują do działania. I uczymy się po prostu od siebie nawzajem, inspirujemy i to jest świetne.
A jakbyś miała powiedzieć konkretnie, jakie rodzaje materiałów robiłaś dla gazety?
I ja na przykład miałam okazję w październiku i w listopadzie tworzyć serię recenzji, ponieważ chodziłam za darmo do lokalnego kina i oglądałam tam filmy, które później recenzowałam. Napisałam też sporo wywiadów, co za tym idzie, jakby mogłam poznać mega ciekawych ludzi, aktywnych zawodowo z różnych w ogóle dziedzin życia, świata i to jest mega. A teraz obecnie realizuję taki kolaboracyjny program w programie What's Poppin' Show, prowadzę przegląd prasowy CDN-u, gdzie właśnie opowiadam o tych najciekawszych artykułach z naszej redakcji.
Dobrze, dziękujemy ci bardzo za tą wypowiedź i To by było na tyle.
Słyszałem, że Miłosz ma nowego gościa, więc przechodzimy do niego.
Jest z nami dzisiaj pan profesor Józef Majewski, czyli kierownik Zakładu Dziennikarstwa i Mediów, i pana profesora zapytamy o to, jakie są walory naszego kierunku i jakie umiejętności mają studenci po ukończeniu tych studiów. Panie profesorze?
To jest pytanie to pierwsze, to pytanie, które nie wiem, czy powinno być skierowane do mnie, ponieważ ja w jakiejś mierze będę za chwilkę mówił o zaletach samego siebie w jakiejś mierze, tak? Skoro uznam, że po pierwsze wszyscy, którzy tutaj przychodzą i które tutaj przychodzą, spotykają się z bardzo ciekawym gronem pedagogów tutaj, tak, wykładowców, ludzi od ćwiczeń i tym podobne. Ja wszystkich bardzo lubię, są bardzo sympatyczni, są bardzo mądrzy, niestety są też mądrzejsi ode mnie, ale do tego są tacy przystępni, powiedziałbym. Myślę tutaj o moich koleżankach i kolegach. Myślę, że to jest taki podstawowy walor właśnie ludzie, a poza tym dysponujemy, to chyba jest bardzo ważne z punktu widzenia praktycznego, ponieważ jesteśmy kierunkiem praktycznym, dysponujemy znakomitymi studiami, studia radiowe, studio telewizyjne, to telewizyjne to jedno z najnowocześniejszych w ogóle, może nie na świecie, ale w Polsce na pewno. Poza tym mamy kapitalne studium fotograficzne i wybitnych zupełnie tutaj przedstawicieli fotografiki. Jeśli natomiast chodzi o pracę tak po, otóż przynajmniej tyle mogę powiedzieć, że wszyscy uczestnicy mojego seminarium, kobiety i mężczyźni, którzy kończyli nasze studia, wszyscy mają pracę. Są zadowoleni z tej pracy, w tym pracują zwykle w dziennikarstwie. To jest właśnie bardzo cenne, że właśnie w dziennikarstwie, w naszych czasach to jest trudno teraz ze znalezieniem roboty dziennikarskiej, albo pracują w marketingu i reklamie, zatem w specjalizacji, której się tu również tutaj uczą.
W ofercie naszego instytutu są również studia magisterskie uzupełniające, na które zapraszamy Was po tym, jak skończycie licencjat. Nie musi on być konkretnie na naszym kierunku, może to być jakikolwiek inny kierunek, ważne, żeby był skończony. I tutaj na kierunku magisterskim wybieracie sobie specjalności. Specjalność numer 1 to reklama i PR, a druga to fotografia medialna i reklamowa.
Jeżeli zastanawiacie się, jak na naszym kierunku wygląda rekrutacja od strony technicznej, jakie przedmioty musicie rozszerzać, jakie dokumenty zabrać ze sobą. Jeśli chodzi o przedmioty, musicie rozszerzać polski, jeden z przedmiotów do wyboru, historię bądź WOS oraz język obcy. W przypadku dokumentów musicie posiadać świadectwo maturalne oraz jeśli posiadacie jakieś sportowe osiągnięcia, konkursy, to również dokumenty potwierdzające uczestnictwo.
Po więcej szczegółów dotyczących rekrutacji i studiowania u nas na kierunku zapraszamy na naszego Facebooka i naszą stronę www. To wszystko możecie znaleźć tutaj. Dziękujemy, że byliście z nami na naszej dzisiejszej wycieczce po kierunku dziennikarstwa. Mam nadzieję, że usłyszeliście odpowiedzi na wszystkie nurtujące Was pytania, ale jeżeli pojawiły się jakiekolwiek pytania, na które nie usłyszeliście dzisiaj odpowiedzi, piszcie w komentarzach, tam nasza ekipa z kierunku będzie odpowiadała na pytania. A teraz
Zapraszamy na wykład doktora Miklasa, dlaczego warto czytać reportaże.
do zobaczenia na UG.